Dzisiaj na kanale o technologii ponownie porozmawiamy o laptopach dla uczniów. Dzisiaj to jednak nie będzie felieton, tylko bardziej pogłębiony materiał, bo postanowiliśmy zapytać o ten program u źródła, czyli w kancelarii premiera. Konkretnie rozmawialiśmy z ministrem Januszem Cieszyńskim, którego słowa następnie skonfrontowaliśmy z opinią nauczycieli. I tak jak mówiłem, ten temat już poruszaliśmy na kanale, ale tutaj krótkie przypomnienie dla osób, które nie oglądały naszego poprzedniego filmu, do czego oczywiście zachęcamy, odpowiednie linki są w opisie. W tym roku po raz pierwszy czwartoklasiści, wszyscy czwartoklasiści w szkołach podstawowych otrzymają na własność komputery o wartości około dwa i pół tysiąca złotych. I te laptopy nie będą w żaden sposób wypożyczane, one trafią bezpośrednio do uczniów, będą własnością ich rodzin, tak by w przyszłości każde kolejne roczniki edukacji miały po prostu swoje laptopy, bo ten program ma być kontynuowany. Czwartoklasiści mają co roku dostawać komputery, które zostaną z nimi na kolejne lata edukacji. Przynajmniej takie są plany. No i właśnie po tym naszym materiale pojawiło się bardzo dużo pytań i wątpliwości. Tak naprawdę sami nie znaliśmy na nie odpowiedzi, ale uznaliśmy, że musimy je zdobyć. I od razu powiem, że wiem, jak większość z Was reaguje na politykę, wiem, bo reaguje na nią w podobny sposób i że ten materiał po części będzie polityczny, ale mi nie zależy tutaj na żadnej agitacji wyborczej w jedną albo w drugą stronę, nie chcę wbijać się w ten polityczny spór. Po prostu ten temat jest bardziej technologiczny niż polityczny i właśnie dlatego chcemy go poruszyć. Więc jeżeli jesteście wyczuleni na politykę, to z góry przepraszam, ale tutaj po prostu nie dało się tego uniknąć. Jesteśmy właśnie w centrum Warszawy na ulicy Królewskiej, tuż obok Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, czyli mówiąc prościej, obok Kancelarii Premiera. I tutaj właśnie będziemy rozmawiać z Januszem Cieszyńskim, czyli sekretarzem stanu w Kancelarii Premiera właśnie, który odpowiada za program laptopów dla szkół. Zadamy mu wiele pytań, pytań, które mam tutaj i to są pytania w dużej mierze, które Wy zadaliście na Twitterze oraz na YouTubie. Na początek pytanie, które jest zadawane najczęściej. Kto tam w PiSie otworzył hurtownię laptopów, że nagle rocznie czterysta tysięcy ich chcecie rozdawać?
No to się okaże w przetargu, bo tutaj wszystko jest oparte o przetarg publiczny. To jest przetarg, w którym każdy może wystartować.
No już po pierwszym pytaniu chyba widzicie, że nie baliśmy się wbijać szpileczek tam, gdzie trzeba.
Dlaczego to robimy? No dlatego, że w K P O mamy zapisane kamienie milowe, one mają konkretne daty.
No i właśnie tym kamieniem milowym jest konkretnie?
Zakup siedemset trzydzieści tysięcy komputerów przenośnych. Podkreślam, że komputerów przenośnych, bo pojawiło się też wiele głosów, że na przykład lepsze byłyby tablety.
jako ten sprzęt do szkół. Komputery przenośne to jest wprost wpisane jako kamień milowy do K P O.
Ja tutaj chciałem zapytać, czemu nie zdecydowano się na tablety zamiast komputerów, ale pan minister mnie uprzedził. Ale postanowiłem podrążyć temat i zapytać, czemu nie zdecydowano się na przykład na Chromebooki, tylko przetarg w jasny sposób faworyzuje komputery z Windowsem, które przecież są droższe od Chromebooków.
Chromebook bez internetu, a jednak wciąż nie każdy ma na co dzień dostęp do sieci, jest znacznie mniej przydatny niż i funkcjonalny niż P C. No myślę, że to z tym każdy się zgodzi, kto się tymi sprawami interesuje.
I jednym z kryteriów przetargu była wydajność komputera, co jest oczywiście jasne, ale dziwne jest, w jaki sposób tę wydajność się mierzy, bo wybrano tutaj benchmark Crossmark, który w jasny sposób faworyzuje procesory Intela względem konkurencji i tutaj można się zastanawiać, czy to nie był jakiś lobbying, czy ktoś po prostu nie ogarnął tematu.
Crossmark nie dotyczy samego procesora, tylko całego, całej platformy, także
Tak, ale faworyzuje bardzo mocno procesory Intela i to jest fakt, a nie opinia.
jasne. Znaczy, to jest tak, że jeżeli chodzi o benchmark, który został przyjęty, to po pierwsze do nas wpłynęły już odwołania od y, potencjalnych oferentów, więc ja nie mogę bardzo konkretnie w to wchodzić, natomiast jest jeden fakt, który jest, że tak powiem, absolutnie bezsprzeczny. Otóż my się opieramy o rozporządzenie ministra edukacji i nauki, które określa parametry dla tego sprzętu. I w tym rozporządzeniu jest wymieniony Crossmark.
I moim zdaniem to jest naprawdę najgorszy benchmark, bo po prostu faworyzuje jednego producenta procesorów, ale na razie odłóżmy ten temat. Następnie zapytałem pana ministra, skąd oni w ogóle chcą wziąć czterysta tysięcy komputerów, czy to będzie jeden model, czy może kilka albo kilkanaście lub kilkadziesiąt różnych modeli.
Zawrzemy siedemdziesiąt trzy umowy wykonawcze. One będą odpowiadały liczbie obszarów, to są obszary N A C trzy, czyli to są takie podregiony. Może być tak, że do różnych regionów trafią różne rodzaje sprzętu, natomiast one wszystkie będą musiały spełniać co najmniej tę specyfikację, którą podaliśmy.
Czyli nie będzie jednego handlarza bronią, tylko siedemdziesięciu trzech.
No tak zawsze można do tego podejść.
No i jako że to mają być komputery niejako dostarczone przez rząd, to prześmiewczo pytaliście w komentarzach, czy one od razu przyjdą z preinstalowanym oprogramowaniem szpiegującym Pegasus, więc nie mogłem sobie odmówić przyjemności zadania i tego pytania.
W komentarzach przeczytałem parę pomysłów, które mają internauci na temat tego, co moglibyśmy chcieć tutaj instalować. To jest sprzęt, który przechodzi na własność dziecka, czy tam tak naprawdę rodziców. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli ktoś będzie chciał od strony oprogramowania jakoś to sobie ustawić, no to nic nam do tego.
No i potem zapytałem pana ministra o to, kiedy poznamy konkretne modele laptopów, które trafią do uczniów. Tutaj pan minister zasłaniał się z jednej strony formalnościami, z drugiej komisją przetargową, więc postanowiłem troszeczkę przemodelować moje pytanie.
To jakby jest wszystko w gestii komisji przetargowej. Od razu powiem, ja w tej komisji nie zasiadam, także ja jakby te sprawy słucham.
Ale może znajomi, może...
Zasiadają pracownicy Zasiadają nasi pracownicy.
I tak naprawdę to były wszystkie pytania dotyczące aspektów technicznych, ale też porozmawialiśmy dosyć dużo z panem ministrem na temat edukacji, ale później postanowiliśmy skonfrontować jego słowa także z nauczycielami, żeby poznać różne punkty widzenia na tę sprawę. Liczycie też na taką oddolną inicjatywę nauczycieli. Czy będą zmiany programowe pod, pod to, że każdy ma jednak laptopa, może cyfrowe podręczniki?
Oczywiście. Zmiany programowe się dzieją cały czas. Oczywiście to jest zawsze ewolucyjny proces.
Ja mam syna w czwartej klasie aktualnie, jednego w czwartej, jednego w drugiej. I oni jak biorą plecak, to teraz na tym etapie, jak dołożą wodę, bidon, śniadanie, oni mają pełne plecaki. I teraz jak te komputery mają być jeszcze transportowane do szkoły codziennie? Potem ja jako nauczyciel mogę zadawać im zadania, które mogą wykonać na komputerze, a jeżeli mamy na przykład rodzinę, która ma piątkę dzieci i nawet biurka czasami w domu nie ma, no to jak oni mają pracować w tej sytuacji? Ja teraz, jeżeli będę wymagał, żeby dzieciaki w domach za prąd, który jest drogi, pracowały, robiły różne rzeczy, to w którymś momencie któryś rodzic napisze, no ale jak pani sobie to wyobraża, że my cały czas będziemy pracować na naszym prądzie, na naszym internecie, a kto nam to opłaci? Te pytania będą do nas, czyli do nauczycieli, którzy takie zadania zadają.
Ja jestem przekonany, że jeżeli udostępnimy każdemu sprzęt i nauczyciel będzie miał świadomość tego, że może z tego sprzętu skorzystać, to wysypie się masa fantastycznych pomysłów, scenariuszy lekcji, które to w kreatywny i z korzyścią dla ucznia sposób wyeksplorują.
Użyję tutaj tytułu mojej książki kochanej z czasów studiów o nowej fali. Książka Tadeusza Nyczka nosiła tytuł Lukrowanie kartofla.
Te oddolne inicjatywy nauczycieli to jest w ogóle coś, na czym Ministerstwo Edukacji naprawdę sobie nieźle czyści buty. Jestem jednym z tych nauczycieli, którzy w czasie zdalnej edukacji, kiedy w środę było ogłoszenie zamknięcia szkół, od czwartku robiły webinary, jak można to ogarnąć. Udało mi i Maciejowi Danielukowi w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, w drugiej fali zdalnego nauczania, na jednym webinarze dotyczącym pracy z Teamsami zebrać osiemnaście tysięcy osób na jednym live'ie. Taka trochę wielka orkiestra świątecznej edukacyjnej pomocy, nie? Tych kilku ekspertów, którzy robią rzeczy, mają zasięgi i mówią, słuchajcie, dobra, my wam pokażemy ewentualnie, jak sobie z tym poradzicie. No, tak nie powinno być, bo jeżeli tak, to niech zapytają się nas, za przeproszeniem, przed takim wyborem. A z kim rozmawiają? Z firmami, z dostawcami, okej, no bo tam rozdaje się pieniądze.
Ja jestem przekonany, że to jest początek cyfrowej rewolucji w szkole i często też słyszę takie pytanie, no tak, no ale właśnie, czy nauczyciele będą gotowi? Na pewno nie wszyscy w tym samym stopniu, ale jeżeli nie damy im tych możliwości, jeżeli nie damy im sprzętu, to to będzie pierwszy powód, dla którego tej zmiany nie będzie.
W której szkole pracuje tak naprawdę nie informatyk, nie nauczyciel informatyk, tylko administrator sprzętu, który będzie mógł zarządzać tymi setkami komputerów, które dorzucicie. Ile szkół na dzień dzisiejszy jest w stanie włączyć się do sieci, komputer nowy, ileś dziesiątek w ciągu jednej lekcji, które nie, nie zatkają ci z kiepskich, tanich routerów?
Dlaczego tylko czwarte klasy? Mówienie o tym, że w czwartych klasach zaczyna się informatyka, pewnie jest jakimś wytłumaczeniem.
Tylko ministerstwo właśnie zgodnie z tym lukrowaniem kartofla zapomina, że żeby te dzieci mogły się uczyć z tych laptopów, to muszą mieć nauczycieli. Nauczycieli informatyków, bo jak się czegoś uczy od początku, to musi to być fachowiec. A proszę, panie redaktorze, sprawdzić, ilu nauczycieli po studiach informatycznych uczy dzieci informatyki. Kto za takie pieniądze przyjdzie do szkoły z wykształceniem informatycznym, żeby te dzieci uczyć informatyki?
Ja zajmowałem się w ochronie zdrowia wdrażaniem e-recept, tak? Ja pamiętam te bariery, z którymi się spotykaliśmy, tak? Lekarz przeciętnie w Polsce ma pięćdziesiąt pięć lat, nie każdy obsługuje komputer. Czy wokół tego projektu były jakieś kontrowersje, były problemy przy wdrożeniu? Weszło to skutecznie dlatego, że byliśmy w ciągłym kontakcie z farmaceutami, z lekarzami, zaproponowaliśmy wsparcie sprzętowe, finansowe i każdy, kto w to wchodził, wiedział, że mamy jakiś cel i przy osiągnięciu tego celu będzie wsparcie ze strony państwa, żeby to się udało.
Ja podejrzewam, że, te, że część, gro tych laptopów będzie służyła tym dzieciom do zabawy, do gier, do wędrowania po, po internecie, a nie do uczenia się informatyki. No bo kto ma ich uczyć tej informatyki? No bo kto?
W momencie, w którym ktoś zada pytanie nam, praktykom, czego my potrzebujemy, to ja rozumiem, że ja im napiszę na dzień dzisiejszy, mi na chemii potrzebne byłoby takie i takie specyfikacje, matematyk tyle, język polski by napisał, że jemu to wystarczy w sumie tylko Word i będzie super, nie? Albo tam e, dokumenty Google'a. Ale nie, nie pada to pytanie, nigdy. Ja od dwa tysiące osiemnastego roku używam laptopa z rysikiem. Ja jako chemik piszę co chwilę równania reakcji chemicznych. Matematyk by tutaj rysował, bo podstawowym narzędziem nauczyciela jest zaznaczanie, rysowanie, tablica. I w momencie, w którym okazało się, że komputery mają możliwość rysowania, zaznaczania wygodnego, to ja zakochałem się w takim rozwiązaniu. I tego w specyfikacji nikt nie dodał.
Wiele osób zarzuca, no właśnie, nie będzie narzędzi, nie będzie, nie będzie jak z, z tych komputerów skorzystać. No tylko że z drugiej strony ja doskonale wiem, co by było, gdybyśmy takie konkretne narzędzie zastosowali. Usłyszelibyśmy, że chcemy narzucić swoje narzędzie, że chcemy, żeby było scentralizowane.
I w jakim czasie te laptopy mają być dostarczone?
Plan jest taki, żeby one, żeby one trafiły do szkół no, na początek roku szkolnego w każdym kolejnym roku, począwszy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
pierwszego września dziecko idzie do szkoły na apel i odbiera laptopa.
No, ja, ponieważ to jest pierwszy raz, kiedy to realizujemy, to jestem ostrożny z takimi deklaracjami. Moim zdaniem taki bezpieczny termin to jest jesień tego roku. To jest pierwszy tak duży przetarg, który realizujemy, więc to jest zupełnie oczywiste, że trzeba się przygotować na to, że tych wyzwań będzie więcej niż za rok, za dwa, za trzy.
Popularne przysłowie mówi, że lepiej dać komuś wędkę zamiast ryby i w teorii to jest prawda, tylko ja mam wrażenie, że tutaj nasz rząd daje taką wędkę ludziom, którzy nigdy nie widzieli żadnego otwartego zbiornika wodnego, no i nie daje im żadnych narzędzi do tego, żeby ich z tego wędkowania przeszkolić. Po prostu polega na ich oddolnej inicjatywie i moim zdaniem to nie jest do końca tak, jak powinno działać. Bo żeby nauczyciele byli w stanie wykorzystać te komputery w procesie edukacji, to sami powinni być świetnie przeszkoleni z ich obsługi, a jak z tym jest, to chyba wszyscy wiemy.
Spójrzcie panowie na to, jak wyglądają pracownie informatyczne w szkołach średnich. Przecież to jest muzeum informatyki, a nie szkoła, która ma kształcić młodych ludzi, którzy więcej wiedzą o, o tych laptopach, o tych komputerach niż niejeden nauczyciel. Bo to jest ich pasja.
Tak, ja bym prosił, że w momencie, w którym pojawią się na horyzoncie jakiekolwiek pomysły na temat projektów edukacyjnych, żeby pytać i rozmawiać nauczycieli i dyrektorów, czego potrzebują, bo oni wiedzą, czego potrzeba w polskiej szkole, żeby ta edukacja miała sens, była lepsza, była bardziej atrakcyjna i sensowna dla naszego ucznia. Odchudzenia podstawy programowej, więcej zajęć praktycznych, więcej czasu na dobrostan dla ucznia i dla nauczyciela, żebyśmy nie musieli gonić i ścigać się z egzaminami, sprawdzianami, a nie do końca kabelków, kolejnych prądów, gdzie musimy oszczędzać na tych rzeczach i to, to nie jest rozwiązanie, więc zadajcie pytanie, czego potrzeba i wsadźcie nam do szkół to, o co was poprosimy, a nie to, co chcecie nam dać gratis. To jest moja prośba w imieniu swoim i myślę, że niektórych nauczycieli w Polsce też.
No jak widzicie, w tym materiale staraliśmy się unikać polityki jak się da, ale jako że to jest program rządowy, to nie dało się tego zrobić całkowicie. Dlatego na koniec dwa najczęściej pojawiające się pytania, takie można by powiedzieć polityczne. Jeżeli nie chcecie ich nawet słuchać, to oczywiście możecie pominąć ten fragment za pomocą rozdziału, bo taki krótki rozdział właśnie zrobiliśmy. No i pierwsze pytanie dotyczy progu dochodowego. Czy taki próg nie powinien zostać założony, żeby nie dochodziło tutaj do bezsensownego rozdawnictwa? Zresztą jeden z Was na Twitterze zapytał mnie wprost: na chuj mojemu synowi trzeci laptop, skoro ma już dwa lepsze?
To jest dobre pytanie, natomiast to jest pytanie takie, powiedziałbym, dotyczące całego systemu edukacji. I jeżeli chcemy mieć szkołę równych szans, czyli taką, w której to nie to, ile zarabiają moi rodzice, ale to, jakie minimalne warunki określa państwo, decyduje o tym, jaki sprzęt jest wykorzystywany, to lepiej jest przyjąć takie podejście, o którym mówimy. Ja nie uważam, że to powinno być tak, że mm, powiedzmy, nie wiem, na dziesiątkę dzieci w klasie ósemka ma komputery, komputery te od państwa, a ta dwójka, która ma bogatszych rodziców, ma MacBooka. No, nie sądzę, żeby to było w porządku.
Przejdźmy teraz do meritum, a konkretnie do drugiego pytania, które też było bardzo często zadawane przez Was, a mianowicie skąd oni wezmą na to pieniądze?
To jest zadanie, które jest zapisane w Krajowym Planie Odbudowy. No i oczywiście się pojawiają py- pytania, no ale przecież wiemy, że pieniędzy z K P O jeszcze nie ma potwierdzonych, że to są środki, które dopiero rząd mówi, że wpłyną do Polski, ale z pieniędzy, które wracają do Polskiego Funduszu Rozwoju w ramach zwrotów z tarcz, które były dla przedsiębiorców w trakcie pandemii, z tego jest realizowane tak zwane prefinansowanie.
Czy te laptopy to jest kiełbasa wyborcza, bo przecież wielkimi krokami zbliżają się wybory parlamentarne.
To ja może wyjdę ze swojej roli i zapytam, a jak pan by to zrobił, mając te uwarunkowania, w których my jesteśmy? Czyli mamy określone, że, i to jest określone w K P O, K P O było negocjowane przez prawie dwa lata. W tej sytuacji no, jest jedna opcja. Zrobić to rok później. No ale to proszę w takim razie powiedzieć to tym dzieciakom, które idą w przyszłym roku do czwartej klasy, którym realnie możemy ten sprzęt dać.
Jeżeli polityk mówi o edukacji, to znaczy, że wybory się zbliżają. Bo wtedy, wtedy polityk nagle sobie uświadamia, aha, jest jeszcze Ministerstwo Edukacji, coś z tym trzeba zrobić.
Ja uważam, że to jest zarzut, który zawsze można postawić. No, co więcej, myślę, że każda partia polityczna na całym świecie, odkąd przejmie odpowiedzialność za państwo, to robi wszystko, żeby także i kolejne wybory wygrać.
No i to wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać w dzisiejszym materiale. Jak widzicie, zależało nam na pokazaniu opinii kilku stron, zarówno nauczycieli, jak też przedstawiciela rządu. Nie chcieliśmy tutaj po prostu robić jakiejś głupiej, nawet nieumyślnej agitacji wyborczej, tylko zrobić możliwie merytoryczny materiał. Więc mam nadzieję, że to doceniacie, mamy nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. No i już na sam koniec nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli obejrzeliście ten cały, bardzo długi film, to piszecie w komentarzu daj laptopa. No i poza tym napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego programu, czy Wam się podoba, czy nie, co byście w nim poprawili, z którą opinią się zgadzacie, a z którą jednak nie. Generalnie porozmawiajmy na ten temat, bo on jest ważny, ciekawy i chociaż trochę polityczny, to też mocno technologiczny.